Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki za kamerę, a teraz jestem już przed kamerą. Proszę Państwa, tutaj w tym miejscu dostałem natchnienia, więc szybciutko wyciągnąłem kajecik, wyciągnąłem długopisik, taki zaczarowany ołówek, który tutaj zawsze z sobą noszę. Sunia troszkę przeszkadzała, ale mimo wszystko napisałem wierszyk pod tytułem Zupka z trupka, z wierzchu krupka. Z komunizmu kościotrupa warzy się wyborcza zupa. Prezes dwoi się i troi, konsekwencji się nie boi. Z kotła cuchnie zapach trupi, cieszą się ludkowie głupi. Każden pięćset ma dotację, partia daje, więc ma rację. Wręcza głośno i z przytupem, z cicha podatkami łupie. Rżnie inflacją i podwyżką, karmi propagandy łyżką. Ma radyja, telewizję, snuje dobrobytu wizję. Dzień i noc baranów mami, dociekliwych straszy kłami. Więzień się powiesił w pryczy. Umierają z dziwnych przyczyn ci, co znali sieć burdeli i marszałka tam widzieli. Jak zabawiał się z nieletnią, to kryminał, sąd i piekło. Wizerunek partii zburzył, więc się prezes mocno wkurzył. Niedorajdę dał w odstawkę, posłał na rezerwy ławkę. Głupca, co w cyfrowej erze nie pamiętał o kamerze. Ja kamerkę mam, więc krupki trzy wyciągam na wierzch zupki. Co wygląda jak krupniczek, krupek w mieście nie policzę. Zupa z trupa od nich gęsta, wyborczego smak zwycięstwa. Niemagister Zarzycki kłania się Państwu.